Niezależnie też od wieku programować też dzieci w ten sposób, że to jest ich życie i one już od pewnego jakby etapu ich rozwoju, w zależności od wieku, będą ponosić skutki swoich decyzji. Nie chcesz się uczyć angielskiego w cudzysłowie? Świetnie, ale to jest twoja decyzja, skoro uważasz, że jesteś tak dorosły, super, tak, ale skutki tej decyzji poniesiesz ty. Uświadamiajcie też swoim dzieciom, że w dorosłości albo jak tak bardzo na pewnym etapie, szczególnie nastoletnim, chcą być dorosłe, to dajcie im odrobinę posmakować skutków decyzji, jakie one chcą samodzielnie podejmować. W ten sposób też one uczą się odpowiedzialności za swoje decyzje.